No to przeprowadziliśmy owocnie procedurę żnięcia. I mamy drewienko i wjedziemy na miejsce. Cześć wszystkim, tu Nerd w ogrodzie. Dzisiaj gościmy, nerdy, dzisiaj gościmy Marulę, który będzie nam pomagał zbudować kładeczkę.
Nerdy.
Co prawda tym razem będzie to taka prowizoryczna, jeszcze tymczasowa kładka, abyśmy mogli przedostawać się na drugą część działki przez to, co widzicie z tyłu.
Czy nie?
I zaczynamy.
Jeśli zastanawiacie się, jak w ogóle podejść do budowy takiej kładki, no to opowiem może, jak ja do tego podszedłem. Pomyślałem, że taka najprostsza konstrukcja, która może się sprawdzić, to będą dwa jakieś słupy sosnowe, które widzimy często na budowach, służą jako ogrodzenie. I pomiędzy tymi słupami będą takie stopnie ze zwykłej pokrojonej deski. Także najpierw chciałem znaleźć takie słupy z tartaku ładnie obrane, ale one są strasznie drogie. Okazało się, że najtaniej znaleźć jakieś używane słupy zbędnie leżące komuś po tym, jak miał ogrodzenie budowlane. Znalazłem w internecie takie ogłoszenie, także pojechałem, przywiozłem kilka takich słupów, ponieważ przyda się ich jeszcze więcej do innych rzeczy. Kupiłem w markecie trzy dwumetrowe deski grubości około dwóch centymetrów i jeszcze w szerokości piętnastu centymetrów i pokroiłem je na pięćdziesięciocentymetrowe części. Wyszło ich dwanaście. No i po prostu, tak jak widzicie na filmie, przykręciliśmy te deseczki do pali sosnowych. Długość tych pali to jest dwa i pół metra i jak się okazało, było to wystarczające, tak aby można było przejść z jednej na drugą stronę działki.
Tadam! I kładeczkę mamy zamontowaną. Zaraz będzie można już dużo łatwiej dalsze prace w ogrodzie przeprowadzać. I tam za drzewem czai się studnia Samary, ale o tym już w następnym odcinku.